Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Słuchajcie, dzisiaj czeka mnie niemałe wyzwanie. Pewien z widzów jakiś czas temu podesłał mi deck pod teamacza, pod grzybki i powiedział: Uszaak, weź zagraj jak najwięcej rankedów i po prostu wygrywaj tym deckiem. Słuchajcie, wyzwanie jest o tyle ciekawe, że grałem tym deckiem, normalne gry, <laughs> żeby nie było, prawda? I słuchajcie, wyobraźcie sobie, że przegrałem jakieś 15 gier, wygrywając około dwóch. Także słuchajcie, mam wyzwanie, mam nadzieję, że się uda. No wasz ukochany diabeł, chochlik, królik doświadczalny, zło wcielone, nie wiem, leszy, cokolwiek. Słuchajcie, to jest Teemo. Oczywiście na wstępie pokażę wam ten deck, w kolekcji oczywiście. Słuchajcie, zadanie bojowe jest takie. Jak najwięcej grzybów i wygrać przez grzyby, no bo inaczej się tu po prostu nie da. Dodatkowymi kartami tutaj są oczywiście zadawanie obrażeń i tego typu. Ten deck ogólnie jest zrobiony przez tego widza, tylko po prostu dostałem taki challenge. Po kolei. Jezu, naprawdę muszę tłumaczyć Teemo, chyba wszyscy go znają, tego krasnala, nie tego złośliwego, tego... Słuchajcie, uderzenie w Nexus, nieuchwytna jednostka, pierwsza runda. Możemy nanieść wtedy 5, umieścić właściwie 5 grzybów trujących na losowych kartach w talii przeciwnika. Takie grzybki są takie, zadają jeden punkcik obrażenia od razu Nexusowi przeciwnika, ma się rozumieć, gdy oczywiście dobierze taką kartę. Natomiast awans jest dopiero wtedy, gdy uda się umieścić ogólnie 15 trujących grzybów. Także Teemo w takim wypadku musi uderzyć oczywiście 3 razy, ale oczywiście są karty, które umożliwiają szybsze tempo. Natomiast słuchajcie, ulepszony Teemo potrafi, słuchajcie, już podwoić liczbę trujących grzybków, gdy uderzy w Nexus. Moi drodzy, czy jest tu jeszcze jakiś bohater? Nie. Słuchajcie, to jest solo Teemo. Teemo tu robi całą robotę. Gorzej, jeżeli tego Teemo po prostu nie dobierzecie, prawda? Moi drodzy, na start zaklęcie za jeden punkcik, więcej grzybów, żeby szybszy awans i zrobić w ogóle grzybów. Tak, bo tu na grzybach ten cały deck polega. Akurat jesień, grzybobrania, czas. Może już nie, bo tam słyszałem, że już ludzie nie zbierają, aczkolwiek jak jechałem ostatnio autobusem, to widziałem gościa zbierającego grzyby. Także jednak chyba jeszcze można. Śmierdzący łom to jest taka w miarę nowa karta. Słuchajcie, ostatnie tchnienie umieszczamy w talii wroga moją kopię, umieszczamy na niej dwa trujące grzybki. I lecą grzybki oczywiście do talii przeciwnika. Bardzo fajna sprawa. Jest można rzucić tę kartę w pierwszej rundzie. To jest o tyle istotne, że mamy czym blokować, mamy czym atakować. Nie jest ona wbrew pozorom taka zła. Zatruta strzałka. Zadajemy jeden punkt dowolnemu celowi, więc także Nexusowi i oczywiście umieszczamy 3 trujące grzyby losowo. Obawa jest o tyle, widzowie, istotna, że pozwala tutaj dać, jak widzicie, nieuchwytność, gdy dobierzemy do ręki dwie karty. A że mamy, słuchajcie, takie karty tutaj jak na przykład fałszywego łompa, no to widzicie, stwórz dwie karty, więc wtedy to zaklęcie na 100% zadziała. Jest tylko jedno, dajemy też dodatkowo buffa, więc super sprawa, żeby na przykład mieć jakiegoś fajnego finishera. Patyk dotykania, jedna z najlepszych kart, jeden punkt obrażeń, dobieramy jedną kartę dowolnemu celowi. Przypominam, warto uderzać w Nexus, chyba że przeciwnik ma jakąś dobrą kartę typu, nie wiem, Zoe.
Stado, tworzymy sobie dodatkową grzywę chmurów, jako że ten deck ma duże problemy, słuchajcie, z kartami, gdy nie dobierze lokacji tej, to warto mieć taką kartę. Handlarz grzybów, słuchajcie, artyleria niesamowita, gdy umieszczamy grzyby wtedy, gdy zagrywamy zaklęcie. Super, 3 grzyby. Świetna artyleria, świetnie to działa, super sprawa. Śmierdząca sprawa natomiast zadajemy 2 punkty obrażeń. Natomiast jeżeli dobraliśmy w tej rundzie dwie karty lub ponad, zadajemy tej jednostce zamiast 2, 3 punkty obrażeń. Bardzo fajne, gdy na przykład trzeba wyczyścić stół. Fałszywego łompa już znacie, tworzymy sobie 2 razy grzybowe chmury. Grzybowa chmura. Ciekawe w ogóle. Napakowany zwiadowca, nie wiem, czy to jest potrzebne, czy nie, ale tu w gruncie rzeczy chodzi właśnie o te karty nie pod nieuchwytność, chyba taki zamysł miał mówić. No i jak widzicie, widzowie, przy okazji +1, żeby ten atak jeszcze bardziej zwiększyć. Rozgadany Jord, bardzo ciekawa karta, często pojawiająca się w tych najlepszych. Dlatego gdy przywołujemy, a ta jednostka ma silne tutaj punkciki, tak? 3 ataku, 5 obrony. Przy przywołaniu lub przy zaatakowaniu tworzymy, słuchajcie, ulotną kartę. Zatrutą strzałkę. Znacie ją, bo prezentowałem ją wyżej. Moi drodzy, do tego Awa Ambitiaczka, bardzo dobra karta. Słuchajcie, gdy mnie przywołujemy lub na koniec rundy umieszczamy 3 trujące grzyby na losowych kartach w talii przeciwnika. To nie jest jeszcze takie mocne, ale mocne jest to, co jest napisane tutaj. Pułapki na kartach przeciwnika liczą się podwójnie po aktywacji. Świetny finisher, szósta runda, widzowie. Ale troszkę kartu brakuje. Mini zamianka, słuchajcie, wyciszenie, uciszenie, nazywamy to jak chcemy, słuchajcie, zamieniamy w maleństwo i to jest super sprawa. Nie na rundę, tylko na cały czas zaklęcie błyskawiczne, więc jak widzicie, zaklęcie jest tu sporo. Dobieranie kart, grzyby, handel grzybów. Brakuje mi tutaj bardzo dobrej karty, ja nawet nie wiem, czy ją teraz aktualnie posiadam. Okej, nie widzę tutaj karty. Tu jest taka bardzo... O, właśnie ta karta. Myślę, widzowie, że to jest super. Ja sobie tutaj jedną kopię dorzucę. Ewentualnie nawet dwie. Jedną mini zamiankę wyrzucę na wszelki wypadek. I kogo by tu jeszcze wyrzucić, widzowie, żebyśmy mogli ban grać? Troszeczkę zmienię zasady mojego, słuchajcie, mojej misji. Na pewno zatruta strzałka jest za dużo. Nawet widzowie, powinienem zrobić to inaczej. Chyba tak. Spróbujmy, słuchajcie, z taką ręką. Tutaj zrobię sobie Korinę, bo wbrew pozorom do 9. rundy możemy dotrzeć. A jak widzicie, super sprawa. Ty możemy tak zagrać. Na pewno, widzowie, są lepsze karty niż te, które przed chwilą zobaczyliście. No ale taki challenge od widza przyjmuje wyzwanie. Słuchajcie, dwie gry i zobaczymy, co wyjdzie. Żeby nie było niecne, nic nie wrzucam. Dwie gry i zobaczymy, czy mi się uda. Także lecimy z tematem. Przypominam, zapraszam was na streamy. Będę, obiecuję już teraz streamować raczej częściej, regularniej. Okej, gramy na bardzo silną talię agro, jedną z najlepszych, chyba ma najwyższe win ratio, ale spróbujemy, spróbujemy, widzowie. Musimy tylko przytrzymać ten bardzo trudny początek, a możemy to zrobić, bo mamy bardzo dużo zaklęć. Nie mamy teamacza, nie mamy teamacza, teamacz potrzebuje go, wyrzucamy wszystko.
Nie uwierzycie, ale to chyba już trzecia sytuacja, jaką mam w ciągu tego dnia, bo już grałem tym deckiem wcześniej. I mam znowu dwa razy śmierdzącego łąpa. Ale to bardzo dobrze, bo możemy blokować karty przeciwnika. Ba, możemy go nawet zaatakować w kolejnej rundzie i to mi się bardzo podoba. Czy przeciwnik ma kiepskie tempo i nie ma karty? Bardzo dobrze. Nie mamy zaklęcia, słuchajcie, zagrajmy pod zaklęcie. Na pewno przeciwnik tutaj już coś rzuci, więc zadajemy chociaż obrażenia. Pytanie, czy on to skontruje. Skontruje, okej. Jeżeli przeciwnik coś tutaj dorzuci, dorzucamy jedynkę, jak nie, blefujemy, że mamy zaklęcia. To jest mój plan.
Znam swoje rozkazy.
Ciekawe, że zmarnował tamtą kartę. Musimy uważać. Teemo jest tutaj bardzo łatwym celem, już mieliśmy okazję przed chwilą zobaczyć.
Ruszamy! Podać mi czapkę, wyczesać mi wąsa!
Okej, zagrajmy, słuchajcie, pod zaklęcie, żeby w razie co uruchomić tego handlarza.
Nawet się nie zorientują.
Wymiana, grzyby. Wiecie, o co chodzi. No i przede wszystkim pozbywamy się tej karty.
Naprawdę nie giną, co?
Fajnie spowalniamy jego tempo, on jest na zerówce teraz. I Teemo już jest troszeczkę bliżej, ale to nadal, to jest jeden grzybek różnicy. No właśnie, widzowie. Nie dobraliśmy oczywiście dwóch kart, więc zagrajmy, słuchajcie, ale z drugiej strony tracimy punkty. No dobra, zagramy troszkę inaczej, widzowie.
Zakładam maskę, przyczepiam ogon i zaczynam dzień!
Zabraknie nam, zobaczcie, jednego grzyba, żeby uruchomić, nie? Szkoda. Jeżeli ma tutaj zaklęcie, to i tak mi zabije. Nie jestem w stanie uratować. Okej, ciekawe. Pytanie...
Echo! Razem stanowimy jedność!
Rozmiar nie ma znaczenia.
To było ciekawe. Okej, ustawię sobie stół. Ale tymi burmistrzami on nie zaatakuje. Na razie pauzujemy, widzowie, żeby wybejtować jego zaklęcie w razie co. No i po drugie chcemy tego handlarza tutaj uruchomić.
Ja, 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 ja!
Dobra, to tempo już mi się nie podoba, ale i tak zagramy po kolei.
O, gdyby tylko grzyby potrafiły mówić.
Mamy już armatę naszą.
Dla mnie to samo.
Ale rosną!
Dramat. Powiem tak, szczerze, dramat. Mówiłem, żebyśmy przetrwali te początkowe rundy i faktycznie zwolniony miał tempo, ale co z tego, jak zagrał dwóch burmistrzów, my nie możemy tego skontrować.
Oto i ja!
I słuchajcie, najgorsze jest to, że nie zabijemy mu tych kart.
Zaryzykujmy. Jestem ciekaw, czy da radę tu. W ogóle grałem tutaj ze znajomymi, więc mam drugi mikrofon. Może go odłączę, żeby nie wyglądał głupio. Okej. Zadanie wykonaliśmy, bo spowolniliśmy, widzowie, tempo grania mojego przeciwnika, ale grzybów jest bardzo mało.
Tędy nie przejdą.
Nie możemy uruchomić tej karty. No dobrze.
Nie zorientują się, co się stało.
Zaryzykujmy. Oby ten Teemo uderzył.
Zaczyna się od grzybu.
Uderzył. Mogłem troszeczkę inaczej zagrać, ale to mnie nie martwi. Po prostu chcę być pewny, że ta karta przeżyje.
Osobliwość.
Więc troszeczkę zmniejszyłem jego szansę na to, że ta karta zginie.
Zasada numer 102. Trening czyni mistrza.
I pytanie, czy my jesteśmy w stanie się obronić w następnej rundzie i żeby ta karta nie zginęła? Zabicie Teemo. Okej.
Harcerz nigdy...
Pies zamknął mi szafę, jak miło z jej strony.
Dokąd idziemy?
What the f... Przegramy chyba to, widzę, przez to, że on ma finishera w ręce, nie? No właśnie.
Nie boję się!
Może grzybka?
Plecako tarcza!
No nic, no nic. Po prostu to przegramy. Nie powiedziałem, widzowie, wam bardzo jednej ważnej rzeczy. Mój deck przegrywa zawsze jedną półtury, tak to sobie nazwijmy. No i widzowie, jeżeli nie ma tutaj zaklęcia kończącego, jeszcze sobie pogramy. I tak, widzowie, wygląda jakieś 80% moich przegranych gier. Nie mam, słuchajcie, tego tempa idealnego. Tego takiego, wiecie. Ta jedna runda, nie? To były dwa punkty. W następnej ja to wygrywam, bo na pewno ma dwa grzyby, to jest pewne, tak? Plus dobranie karty. Ja wiedziałem, widzowie, że on sfinisheruje, ale ta jego jedna tura z Poppy tam bardzo mu pomogła. No nic, widzowie, byliśmy naprawdę blisko, wbrew pozorom. Więc nie czuję tutaj się jak przegrany. Naprawdę dobra giera i wyrównana. Widzowie, podejście numer 2, <laughs> że jeszcze ten deck mi nie zbrzydł, to jest hit. Pozdrawiam tego widza, który chciał challenge z nim.
Ciekawe, nie wiem za bardzo, co to jest, znaczy domyślam się, ale jeszcze pozwolę sobie tutaj nic nie mówić. A my oczywiście tutaj podejmujemy się wyzwania. Potrzebuję Teemo. Potrzebuję Teemo. Teemo? Pauza. Spróbujemy zabić mu jego Zoe, która się może pojawi. Zagramy, słuchajcie. On gra pod drogie jednostki plus leczenie Nexusa.
Rzeczywistość to tylko wytwór twojej jaźni, która nie pojmuje tego, co widzi, głuptasie!
I spróbujmy wybejtować od niego zaklęcie. Bo prawdopodobnie ma coś, co osłoni Zoe. Nice. Plus open attack, ale tu jest leczenie, widzowie, Nexusa, to nie ma w ogóle wątpliwości. Okej, nie, widzowie, to nie jest leczenie Nexusa, no to teraz mnie zaskoczył. Spodziewałem się tutaj klejnotu, jak dobrze pamiętam, jest chyba za 5 punktów, nie za 6. No bo to jest Freljord. I Targon, no to drogie jednostki plus jak najtańsze, wiadomo, o co chodzi, widzę, prawda? Dobra, spróbujmy zagrać pod Teamacza. Jeżeli gry nam nie zawiesiło. Nie zawiesiło, więc wracamy do gry. <laughs> Wow. Dobrze. To już jest dobra wiadomość, bo Teemo ma prawie awans. Gramy pod jedynkę. Ale przeciwnik pauzuje, wow. Dobra, to słuchajcie, gramy tak. Jest impreza. Jest zabawa. Stawiamy wszystko na jedną kartę, widzowie. Zobaczymy, co ma do odpowiedzenia tutaj. Jaką kartą nam tutaj odpowie. Bo jestem naprawdę ciekaw. Bo teraz, widzowie, jeżeli nasz Teemo nie zginie, a zginie na 100%. Okej. Nice. Zaczęliśmy mu palić karty, widzowie. To jest dobra wiadomość. Zagramy tak. Klikniemy OK. Bo po pierwsze tu jest nadal mało grzybów, więc Teemo jest tu useless. A możemy, słuchajcie, rzucić nieuchwytną jednostkę, więc to jest bardzo dobra wiadomość. Dobra. Obym się teraz nie pomylił, błagam. Żebyś nie mógł zabić Teamacza. Tak jak mówiłem, tutaj jak najtańsze karty. Dobrze. Ile grzybów? Będzie awans, robimy to. Chyba że teraz zabije nam Teamacza. Co byłoby ciekawe zresztą. Nie, nie zabije nam. Ciekawe.
O, prawda?
Dobra, widzowie, czy my przetrwamy następną rundę? To jest pytanie za 100 punktów, bo to jest klucz teraz, nie? Musimy przetrwać tę rundę i zaatakować jeszcze raz i widzę... Uuu, nice. Jeden. Palenie kart zaraz będzie. Obrażenia w Nexus. Aurelion spalony. Wow! To, co się patrzy też... O kurczę, no to wygrał życie w tym momencie.
Znam sposoby na więcej grzybów.
Okej. Poczekajcie, zagrajmy inaczej najpierw. Spróbujmy dobrać kartę, o której myślę i dopiero teraz tak zagramy, jak myślę. Nie udało się, widzowie, tak zagrać. Więc mamy pecha.
Łapy lubią jordla w przebraniu.
Musimy sobie zrobić miejsce na stole. Szkoda tego Teemo, widzowie, bo to byłoby już prawdopodobnie po grze. On tutaj też rzucił sporo kart. O, ale świetnie, widzowie. Może ta karta by staniała, to byłby hit. Nie staniała.
Naprawdę nie giną, co? Harcerz nigdy.
Dobra, zaczynam palić karty. Open attack, to jest aż 8 punktów obrażeń. 4, 10, jest okej. Okej, dobrze, bo musi troszeczkę punktów zużyć, więc nieźle. Tego się obawiałem, widzowie. Właśnie tego się kurczę obawiałem, nie?
O, ale nam obróciło!
Oj, popełniłem błąd? Nie, bo tamta karta mi się spaliła, więc nie. Okej. Skorzystamy z jego dobrodziejstwa, widzowie. Wow. Bardzo ciekawe, naprawdę bardzo ciekawe, bo ja tej karty nawet nie zabiję, widzowie. Nie mam jak tego skontrować nawet.
Skarb ziemi!
No szkoda. Trafiliśmy w ogóle na kontrę, jakimś przypadkiem. Właśnie mieliście okazję to zobaczyć, dlaczego. Ale zniszczył, słuchajcie, zadawanie obrażeń. Rzucimy jeszcze tanią dwójkę.
<laughs>
Uciekaj lub płoń!
No widzowie, dawno takiej gry nie miałem, nie? Teemo zgaszony jak pet, widzowie. No i bardzo dobrze, bo go nie lubię, ale jest po naszej stronie tym razem.
Zero litości dla tchórzy!
Nie możemy blokować tej karty.
O, ale nam obróciło!
Dramat. Dramat, widzowie, naprawdę dramat.
Przypakowany patrol gotów na wycisk.
Zaatakujemy przy dobrych wiatrach. Nie zaatakujemy. Zaatakujemy, dobrze. Musimy pozbyć się tej karty. I zaatakować pełnym stołem, bo i tak mamy uciszenie tutaj na tę kartę. A później, słuchajcie, zagrać dziewiątą. Kurczę, no, dlaczego tak jest? Wow, no. Idzie wszystko nie po naszej myśli, widzowie. Zaatakujemy jedną kartą i to będzie 2-2 zaledwie. Ale może wypali mój plan. Tak, wypali.
Matka blizny się nie poddaje!
Świetnie. Dlatego, że zagramy w ten sposób i ta karta tutaj polegnie. I to wygląda ok.
Aro! Jeszcze jedna seria!
Uważam, że możemy tutaj spotkać zaklęcia. Zagramy jeszcze spokojnie jedynkę, żebyśmy na pewno tutaj nic nie stracili. Może on jeszcze coś drogiego rzuci.
Nosimy w sobie swój własny świat.
Okej, nie masz zaklęć.
Zaun będzie należeć do mnie.
No i pytanie, ile będzie? Bo zaklęć mieliśmy nawet sporo.
Każdy płatek stworzony z pietyzmem.
Okej.
Za ekscytującą walkę!
Okej, mamy kontrę na niego. Mamy kontrę, widzowie, na niego. Jeden grzyb i dobieranie kart. No i to jest smutne w pytę, nie?
Nie wszyscy mają dobre serca.
To jest smutne, widzowie. 8 punktów. Dwie karty do dobrania. 50 grzybów, widzowie. No powiem wam. No takiej gry się nie spodziewałem, nie? Dobieramy kartę. Dobra, czy stawiamy wszystko na jedną kartę i uderzam w Nexus? Czy zabijam ósemkę? Robimy to, robimy to, widzowie, nie bądźmy cieniasami. Jak mamy wygrać, to kurczę z przytupem, nie? Okej.
Chcesz grzybka? A może trzy?
I pytanie, czy masz kontrę na tę kartę?
999, 1000, ruszamy! Cardio jest za słaby.
Holy shit, widzowie! Grzyby! Tak jest, baby! To jest siła, widzowie, ale gra, wow, widzowie, kurczę. Ale to była dobra gra, naprawdę, dawno się tak dobrze nie bawiłem. Ale jeszcze lepsze jest to, że zwyciężyliśmy, widzowie, no to statystycznie jest 1-1. Pozwoliłem sobie na drobną tam zmianę, bo przegrywałem wszystkie gry i jak widać nawet się opłaciło, bo zadaliśmy 2 punkty obrażeń. Także widzowie, bardzo wam dziękuję, słuchajcie, za ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo gra była świetna. Także do następnego, widzowie. Jo!